Witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku otworzymy sobie 70 skrzynek małych i 7 dużych i megaboxa. Więc zaczynamy.
Dobra, to jeszcze opuszczę.
I jeden na razie. Może polujemy na pana P. Albo na legendę przynajmniej, bo mam, patrzcie, 12 tysięcy i żadnej legendy. Jest dość podejrzane i dziwne. No nie, nie chcę gemy, bo chcę sobie kupić jakiegoś skina fajnego. Ale szybko odpowiedziałem.
Bibi, Bibi.
Ej, to nie fair, ja nie chcę biletów.
No. O, ale fajnie, udało mi się z 8-bitem. Ja jestem...
Ile? Czy ja miałem 70 punktów mocy do max?
Dobra, ja... No, 8-bit gra z 8-bitem i ja też jestem 8-bitem.
Sorry.
Nie.
5 gemów, jest. Mamy 5 gemów. Nic nie mam. Otworzyliśmy już 20 skrzynek. I dalej nic nie ma. Żadnej postaci. Sprawdzę jeszcze sobie szansę może. Jakieś mam. Tutaj, zobaczymy. No, na legendę. A, takie malutkie.
Mama.
200. 248, jak mam.
No to bardzo mało. Znaczy wątpię, żebyś trafił, ale no.
Ale pan P? Dobra, otwieram sobie dużą skrzynkę jedną. No nie, ja nie chcę biletów, tylko chcę gemy. Kolejne bilety 2 i 3 gemy. 2 bilety.
Nie, ja chciałem strzelić.
Dobra.
Oj, dobra. 7. Ósma ręka. Mogę zabrać.
No nie, no ja chcę pana P. Dobra, to może w dużej skrzynce coś będzie. W Megaboxie może coś będzie przynajmniej. 6 kart. 3 gemy na razie. Najwięcej to było 5. Nie.
Stój, stój, stój.
Ej, to musi się coś udać tu.
Najlepsze.
To nie jest mały opening.
No, na ostatnim openingu to się popisałeś.
<coughs> No, 3 postacie.
Nie wiem, o co ci chodzi.
3 gemy.
3 gemy czy 3 postacie?
Ale ty masz legendę, a ja nie.
Nie. No i co z tego?
No, zostało mi 18 skrzynek.
Co? Już też? Aż? Nie włączyłam sobie.
No, 15 skrzynek. Nawet nie wiem. Co włączyłaś sobie?
No, mój kot jest bardzo nudny, więc...
Dobra, i... Nie ma.
Że w dużych skrzynkach przynajmniej coś będzie. Jeszcze sprawdzę, czy mogę sobie ulepszyć Poco już? <coughs> Jeszcze <coughs> nie. No nie, no proszę. 8 skrzynek.
Ile masz mówisz? 40? To ja bym chciała.
Biletów 24. 42 gemy.
Dobrze. To ja bym tyle chciała.
Nic nie ma. I ostatnia mała skrzynka. A procenty? To się da w ogóle sprawdzić? Czekaj.
Po co ja będę się...
Procenty. No, wzrosły. Wzrosły.
Może Megaboxa chociaż coś będzie.
No nie, no proszę, dajcie mi coś. Dajcie mi coś. Dajcie mi coś. Dajcie mi coś. 6, 6, 6, 6 monet mam. Dajcie mi coś. Jak nie, to chyba kupię tego megaboxa.
No co, ale najpierw Megaboxa otwórz.
Dobra. Serio. Nie, to nie fair. Dobra.
Kupisz sobie.
Kupię sobie tego megaboxa już. Nie! 6 gemów. Nie, to nie jest fair. Dlaczego?
Obraziłeś jakąś postać?
Nie. O nie, dlaczego? Dlaczego nic się nie udało? <sighs> Nie wiem. Bardzo trudne pytanie. <coughs> Chciałbym sobie kupić tą Bibi.
O, ja już szybciej. Daj mi te gemy.
No więc w tym odcinku nam się nic nie udało, a wy subskrybujcie ten kanał i dawajcie łapki w górę, żeby mnie pocieszyć.